W mojej małej kuchni. Witam was w mojej małej kuchni. Ostatnio widziałam na Facebooku, ja oczywiście dużo mu z Facebooku, jakieś tam tureckie zajty, strony. I tam Turcy dużo robią z ciasta drożdżowego i też wydziwiają. I chciałam spróbować takie drożdżówki. Te drożdżówki tam w tym filmie były tak to tureckie z fetą i pietruszką. Ja wzięła do tego nasz polski syrek, nadzienie serowe i już teraz wam pokazuję, jak to zrobiłam. No przecież zrobimy ciasto drożdżowe i tu mam tak 500 gramów mąki, paczuszka suchych drożdży, czyli 7 gramów, jedno jajko, szczypta soli, 60 gram roztopionego masła, jedna łyżeczka cukru wanilinowego i 50 gramów cukru. I wymiesza się te wszystkie składniki oprócz masła ze sobą. Aha, jeszcze 200 ml ciepłego mleka będziemy używać, będziemy potrzebować. No, wrzuca się te wszystkie składniki do miski, zaczyna mieszać i po krótkim czasie do te masło i wyrobić fajne ciasto z tego. Możecie rękoma robić, ja zawsze to maszyną robię, po to się ta maszyna kupiła, żeby mi fajnie ciasto wyrobiła. No, ma być takie, żeby się nie kleiło do miski ani do rąk. Jeśli chcecie robić nadzienie takie słone, na przykład ze syrem feta, syrem owczym, to dajcie no jedna łyżeczka cukru. Jak się ciasto uklei, fajnie się wyrobi. <laughs> Zrobię z niego kulka i odłożę do miski z powrotem. Posypię trochę mąką i odłożę tak gdzieś na pół godziny albo na godzinę, żeby ciasto urosło. W międzyczasie się przygotuję nadzienie. Tu mam 250 gramów twarogu półtłustego, 3 łyżeczki cukru, 1 łyżeczka cukru wanilinowego i 3 łyżki duże, jedno żółtko i cytryna. Tę małą cytryna. Jeśli macie cytryna bio, bez chemikaliów, to się weźcie, oczycie skórka do tego. Ja się wezmę tu na sok z połowy cytryny i będziemy potrzebować jedna duża łyżka masła. Wszystkie składniki domy do miski i rozgnieciemy, fajnie wymieszamy wszystko na jednolitą masę. Cukru możecie dać albo mniej, albo więcej, jak chcecie. To w zależności. I cytryny też. Ja tu daję no połowa soku z cytryny. Potem pokosztowałam, czy mi odpowiednio było i było dobre, takie jak ją zrobiłam. Jak bo ciasto urośnie, całość się zważyła i podzieliła potem na 10 równych części. Także tu się odkrowo i dziela każdą część. Moje tu miało 90 gramów.
No muszę powiedzieć, że to było w sumie trochę duże, te drożdżówki. Ok, jak się już to wszystko odmierzam, uformuję z tego ciasta, tych ciastów, z tych kawałków kulki, boki do środka tak zagniotać, ramku tak wykulać i <laughs> odłożyć na bok. I przykryję to ściereczką i poczekam, aż mi to tak troszkę urośnie. Po tym czasie, jak już mi te kulki urosną, rozwałkuję się na płasko, tak gdzieś na nie za cienko i zaś nie za grubo. I będziemy teraz formować bułeczki. I teraz patrzcie. Nożem, no się do nadzienia, tak gdzieś dwie łyżeczki serka. Oczywiście rodzynki do tego wmieszać, albo jakieś tam suche skórki od pomarańczy albo cytryny. I teraz noży, no lepiej się nożem do... O Jezus Maria. No lepiej noży do pizzy się zrobimy takie, natnimy się paski i te paski będziemy skręcać. Trochę tu je zabawy z tym, ale fajnie to potem wyglądał. Jak już to skręcimy, próbowałam to tak trochę zrolować na te paski, na te spiralki, ale jakoś mi to nie szło, dlatego zrobię teraz tak, jak tu widzicie, tu każdy pasek pod spód i to tak pójdzie na blacha, na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. I albo możecie zrobić tak, że położycie dwie koło siebie, tak jak tutaj, albo tak osobno. Ja te dwie koło siebie chciałem na razie spróbować, jak to będzie potem wyglądać, czy to się będzie tak richtig kupy trzymać. I tu już mu drugą blaszka, też z odstępy. Ta ostatnio jecinko, bo mi już tam tego farszu zabrakło, no ale jakbych nie wyżerała, to by mi zostało. Ok, jak już to zrobicie, wszystko odłożymy do wyrośnięcia tak gdzieś na pół godziny.
I po tym czasie tu mu białko, co mi z tego jajka zostało, trochę to rozkłócam, rozszczepiam w widelcy i posmaruję te bułeczki. I to będzie pieczone w piekarniku na 200, nie, na 180 stopni, tak gdzieś 30 minut, tak żeby był fajny złoty kolor. Możecie oczywiście posmarować mlekiem albo żółtkiem i troszkę mleka do tego dać, wtedy będzie trochę ciemniejsza farba. Jak już mi to wystygnie, te drożdżówki, zrobimy się lukier. Tu mam puder cukier, dokładnie to nie wiem ile, ja zawsze dowu na oko. No przydowu puder cukier, a potem ten sok z cytryny, albo możecie woda dać. Sok z cytryny jest raczej lepszy, bo będzie taki fajny kwaskowaty smak. I zawsze dowu tyle, żeby uzyskać taką konsystencję. Jakby było za dużo wody płynny, to dajcie trochę z pudru cukru. I jak już te drożdżówki ostygną, posmaruję je pędzelkiem. No, tym lukrem i pędzelkiem. Możecie einfach wziąć łyżkę i tak no, polać tak, byle jak, jak tam chcecie. No, okej, jak lukier wystygnie, tu przekroję, no to możecie jeść. Tu przekroję jedno bez tego lukru. No, tak to wyglądał. Jakoś mi się ten ser tam stracił. Okej, może aby nie było zwijane, to by mi ten ser był w jednym miejscu. Ale żeby spróbować, muszę się osobno lukier dać. U mnie jak już słodkie, to słodkie. Muszę powiedzieć, pyszne było.
Drożdżówki były oczywiście pyszne. No jakoś mi ten ser, nie było tyle seru, co w takich normalnych drożdżówkach, jak to się znał, ale może gdybych nie zawijała tego tak dużo, to by może ta masa serowa trzymała się w jednej kupie, ale były bardzo dobre. No, fajnie wyglądały. To by było na tyle. Myślę, że wam się filmik podobał i do następnego razu. Cześć!